Jacek Murański to bez wątpienia jedna z najbardziej rozpoznawalnych i zarazem kontrowersyjnych postaci w świecie polskich freak fightów. Choć początkowo nie był związany z tym środowiskiem, jego udział w licznych wydarzeniach oraz wyrazisty styl bycia sprawiły, że stał się jednym z najczęściej komentowanych zawodników. Na przestrzeni lat Murański walczył w kilku czołowych organizacjach freak fightowych, takich jak Fame M M A, Prime Show M M A oraz Clout M M A. Każdy jego występ, zarówno w oktagonie, jak i poza nim, dostarczał widzom niezapomnianych emocji i często wzbudzał skrajne reakcje. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się najbardziej legendarnym momentom Jacka Murańskiego. Zaczynajmy! Podczas gali Fame M M A dwanaście doszło do jednej z najbardziej kontrowersyjnych walk w historii freak fightów. W oktagonie zmierzyli się Jacek Murański i Arkadiusz Tańcula, jednak starcie to wzbudziło emocje nie ze względu na sportową rywalizację, lecz skandaliczne zachowanie jednego z zawodników. Dla Jacka był to debiut w świecie freak fightów, choć pierwotnie w walce miał wystąpić jego syn Mateusz. Z powodu kontuzji organizatorzy musieli znaleźć zastępstwo i w ostatniej chwili ogłoszono Jacka. Od samego początku pojedynku widać było wyraźną przewagę Arkadiusza Tańculi, który kontrolował walkę i narzucał tempo. Jacek Murański, zamiast skupić się na rywalizacji zgodnej z zasadami, dopuścił się serii niedozwolonych zachowań, które wywołały ogromne oburzenie zarówno wśród widzów, jak i sędziów. Najbardziej szokującym momentem było ugryzienie przeciwnika, czyn absolutnie niedopuszczalny w sportach walki. Ponadto Murański kilkukrotnie łapał się siatki, próbując w ten sposób poprawić swoją pozycję. Sędzia wielokrotnie go upominał, a ostatecznie przerwał walkę. Choć pojedynek zapowiadano jako jedno z najciekawszych starć gali, zamiast emocjonującej walki widzowie byli świadkami kompromitacji. Mimo wcześniejszych zapowiedzi o swoich umiejętnościach, Jacek Murański nie sprostał wyzwaniu, a swoim zachowaniem naraził się na falę krytyki, pozostawiając po sobie wyjątkowo negatywne wrażenie. Jacek Murański zasłynął nie tylko swoimi kontrowersyjnymi wypowiedziami, ale także dość nietypowym nawykiem. W najmniej spodziewanych momentach zaczyna mówić po francusku.
Je ne vais pas raconter ici toutes les péripéties, mais elles sont plus ou moins connues. J'ai dit que je ne dévoilerai en détail que les grandes afflictions.
Niezależnie od sytuacji, czy to podczas konferencji, wywiadów, a nawet w relacjach na Instagramie, nagle przechodzi na ten język, co dla wielu stało się rozpoznawalnym elementem jego wystąpień.
Bardzo dużo internautów jest ciekawych, ponieważ...
Pas seulement de plus, pas seulement de plus.
Jeszcze raz?
Ce ne sont pas des sujets de, de débat public i, i wszystko. No.
Zjawisko to szybko stało się internetowym memem. Internauci zaczęli tworzyć kompilacje jego francuskojęzycznych wypowiedzi i pokazywać je osobom z Francji, pytając, czy są w stanie zrozumieć, co mówi Murański.
It's not clear. What you're saying is not clear.
It's not clear.
But but it it sounds like French, but it's not.
It sounds like yes, yes, yes.
It's not French. It's not.
That's true. That's true.
W większości przypadków reakcje były dość jednoznaczne. Ludzie nie do końca wiedzieli, o co chodzi, co tylko dodało całej sytuacji komicznego wydźwięku.
Choć Jacek Murański najbardziej kojarzony jest ze swoimi nagłymi wstawkami w języku francuskim, zdarzyło mu się również mówić po niemiecku, co również rozbawiło widzów.
Wacek Lalun. Ich weiß, dass du Deutsch sprichst, also ich werde auch für dich Deutsch sprechen. Du Berliner Schmule, lass in Ruhe meine Familie, lass in Ruhe meine Frau, lass in Ruhe meinen Sohn, lass in Ruhe mir. Hast du verstanden, verdammte Schwule?
Podczas jednej z konferencji promujących galę Prime M M A jedenaście mężczyzna niespodziewanie wygłosił krótką wypowiedź w języku niemieckim. W tle było słychać innych uczestników konferencji, którzy próbowali mu przerywać, jednak Murański, jak to on, nie zraził się i konsekwentnie kontynuował swoją specyficzną wypowiedź.
Halt die Klappe, halt du schmutzige Klappe.
Dawaj do brzegu.
Also du, also du, Wacław Lalun.
Jego nieoczekiwane przechodzenie na różne języki stało się jednym z jego znaków rozpoznawczych i dostarczyło widzom kolejnych powodów do żartów oraz internetowych memów. Podczas jednego z programów promujących galę Clout M M A do Jacka Murańskiego zadzwonił pewien mężczyzna, który, jak można było wywnioskować z rozmowy, był jego znajomym. Początkowo Murański zareagował dość spokojnie, jednak z każdą chwilą atmosfera stawała się coraz bardziej napięta. W pewnym momencie zaczął pokazywać do kamery środkowe palce, co wyraźnie sugerowało, że rozmowa nie przebiegała po jego myśli.
Chciałem cię wyzwać właśnie na
Mela ci na ryj, ty!
My nie wiemy, kto dzwoni, czy możemy się dopytać, kto dzwoni?
Mela ci na ryj!
Jarosław, Jarosław Sokołowski Masa.
Okej.
Tylko...
Między mężczyznami doszło do krótkiej wymiany zdań, podczas której Murański zaprezentował swoje charakterystyczne zachowanie. Podnosił głos, przerywał rozmówcy i mówił w swoim specyficznym, agresywnym tonie. Ostatecznie zakończył rozmowę w bardzo wulgarny sposób.
Ale su...
Dobra.
A?
Na razie, na razie,
Mela ci na ryj, ty, bez zębów.
Cała sytuacja szybko stała się kolejnym wiralowym momentem w świecie freak fightów, dostarczając widzom sporo materiału do komentarzy i żartów. Spośród wielu specyficznych zachowań Jacka Murańskiego z pewnością na uwagę zasługują jego dziwaczne, często komiczne ruchy, które można zobaczyć w materiałach z jego udziałem.
Arek, Arek, gdzie?
Uch.
Lewa ręka, Arku, szczęka twoja, twoja pęka.
Nierzadko można go zobaczyć, jak prowadzi walkę z cieniem lub prezentuje swoje treningi. Choć w ostatnim czasie jego rekord nieco się poprawił, warto pamiętać, że początek jego kariery we freak fightach był bardzo słaby. Pierwsze filmiki, które miały ukazywać jego agresję i przygotowania do walk, w rzeczywistości stały się dla wielu widzów źródłem śmiechu, a nie poważnym dowodem na jego umiejętności. Zamiast wzbudzać podziw, szybko stały się elementem internetowych żartów, a Murański sam stał się bohaterem licznych memów. W trakcie gali Clout M M A cztery Jacek Murański odniósł swoje trzecie z rzędu zwycięstwo w oktagonie, co dla wielu widzów mogło być sporym zaskoczeniem, biorąc pod uwagę, że początek jego kariery we freak fightach to głównie same porażki. Jednak to właśnie po tej wygranej Murański zapisał się w pamięci publiczności w sposób, który nie miał nic wspólnego z jego sportowymi osiągnięciami. Po walce, gdy Jacek próbował powiedzieć kilka słów do mikrofonu, jak to często robią zawodnicy po zakończeniu starcia, nie został dopuszczony do głosu.
Panie i panowie, dostałem informację, że to jest niestety koniec naszego czasu antenowego.
Chwileczkę, no daj. Słuchajcie, wczoraj był, wczoraj był dzień, dzień, wczoraj był Dzień Kobiet. Ja korzystając z okazji.
Mimo że próbował wyszarpać mikrofon z rąk Pawłowskiego, nie udało mu się to. Komentator jedynie poinformował, że czas antenowy się skończył. Z tego, co udało się usłyszeć, Murański chciał złożyć życzenia kobietom z okazji Dnia Kobiet, lecz niestety nie dane mu było to zrobić, co tylko dodało absurdalnego charakteru całej sytuacji. Na gali Fame M M A czternaście doszło do nietypowej sytuacji z udziałem Jacka Murańskiego. Po wejściu do oktagonu i otrzymaniu mikrofonu zaczął wygłaszać przemowę. W jej trakcie kilkukrotnie wykrzyczał słowa Bóg, honor, ojczyzna, co wywołało mieszane reakcje wśród widzów.
A dla was wszystkich Bóg, honor, ojczyzna! Bóg, honor, ojczyzna! Bóg, honor, ojczyzna!
Jacek Murański podczas jednego z programów promujących galę Fame M M A piętnaście po raz kolejny zaskoczył wszystkich swoją specyficzną wypowiedzią.
Nie dalej jak wczoraj jeden z przywódców rosyjskich ogłosił, że po Kijowie jest czas na Warszawę. Ja się nie będę rozwodził, nawet cały swój czas oddam. Przeczytam wam bardzo krótki list. Trzeba rozłożyć ten naród od wewnątrz, zabić jego moralność. Jeśli nie da się uczynić zeń trupa, należy przynajmniej sprawić, żeby był jako chory, ropiejący i gnijący w łożu. Trzeba mu wszczepić zarazę, wywołać dziedziczny trąd, wieczną anarchię i wśród Polaków niezgodę. Trzeba nauczyć brata donoszenia na brata, a syna skakania do gardła ojca.
Podczas gali High League pięć pan Pawłowski, znajdując się w oktagonie, ogłosił, że chce doprowadzić do konfrontacji, na którą czeka cały świat freak fightów. Chwilę później w klatce pojawili się Marcin Najman oraz Jacek Murański. Od razu po wejściu Murańskiego doszło do próby bójki między zawodnikami, jednak interwencja ochrony szybko zakończyła całe zamieszanie. Po krótkiej przepychance głos zabrał Najman, który skierował w stronę Murańskiego kilka ostrych słów. Jacek jednak nie pozostał mu dłużny. Zamiast wdawać się w słowną potyczkę, zaczął śpiewać piosenkę, co wyraźnie wyprowadziło Najmana z równowagi.
Jak się odniesiesz?
Nie było ciebie tyle lat, czekałem, żebyś wrócił już.
Jacek Murański, znany ze swoich barwnych opowieści i specyficznych wypowiedzi, udzielił wielu wywiadów, w których można było zobaczyć jego charakterystyczne zachowania. W jednym z nich przedstawił dość nietypową, mało prawdopodobną historię.
Takie wezwa- wezwanie, że jeżeli ktoś wie, gdzie znajduje się Jacek Murański, to niech mu go dostarczy. I y, nagroda na priv. Mało tego, y, trzech typów we Wrocławiu pod Żabką rozpoznało mnie i, skorzyst- i chciało wykorzystać tą sytuację, czyli zapakować mnie do bagażnika i dostarczyć do Warszawy Konradowi Niewolskiemu.
Jacek opowiadał, że podczas spaceru po mieście został rozpoznany przez trzech mężczyzn, którzy rzekomo mieli zamiar zapakować go do bagażnika i dostarczyć komuś, kto wyznaczył za niego nagrodę. Jak sam stwierdził, gdyby na jego miejscu był przeciętny człowiek, sytuacja skończyłaby się dramatycznie.
Jak pan zareagował?
No wie pan, przykre jest to, że gdyby to trafiło na któregoś z kolegów, to, który nie jest instruktorem Krav Magi, no, powiedzmy, no, Jan, Jan Kowalski, tak?
To doszłoby do dramatu. Ja zareagowałem tak, że no dwóch z nich e, doznało e, ciężkich e, złamań ręk, rąk, którymi próbowali mnie zapakować, a trzeci uciekając wpadł pod samochód.
Opowieść Murańskiego, jak wiele innych jego historii, szybko stała się tematem licznych dyskusji i żartów w sieci. Widzowie podeszli do niej z dużą dozą sceptyzmu, a internet natychmiast zareagował kolejną falą memów.